Za sprawą ministerialnych wytycznych pierwsza środa kwietnia była w krajowych podstawówkach dniem otwartym. A skoro tak, do szkół ruszyli też i legionowscy rodzice. Trzeba przyznać, tłumnie.
Chciałabym się dowiedzieć e, o programie nauczania, o szkole, o nauczycielach troszeczkę, e, zanim dziecko pójdzie do szkoły.
Każde takie spotkanie jest dobre do tego, ażeby pokazać w ogóle szkołę, zaprezentować. Niekoniecznie jako reklamę trzeba to odbierać, dlatego że no, w tej chwili jakby no, każde dziecko przypisane jest do swojej szkoły, więc nie wymaga to tutaj jakby specjalnej reklamy szkoły, ale my chcemy pokazać rodzicom, że nasza szkoła jest przyjazna dla dzieci.
W środę maluchy mogły tego doświadczyć nawet osobiście. Podczas gdy rodzice oglądali i słuchali, co szkoła ma najlepszego, ich pociechy testowały jej wyposażenie. Sprawdzian wypadł pomyślnie. Przydały się też pokazowe lekcje, dzięki którym goście mieli okazję na własne oczy zobaczyć, że nie taka nauka straszna, wręcz przeciwnie.
Jeżeli rodzice mają możliwość wejść do tej szkoły, zobaczyć jej wnętrze, poznać nauczycieli, to zawsze jest ten kontakt bezpośredni, który pozwala nawiązać już ten kontakt pierwszy przyjazny na samym wejściu. Nie trzeba czekać do pierwszego września, więc ten stres będzie już mniejszy, bo to nie będzie pierwsza wizyta i jakieś nowe spotkanie.
Niezależnie od walorów poznawczych, środowy dzień otwarty miał też i inny cel – przekonanie rodziców sześciolatków do posłania ich do szkół już we wrześniu.
W tym roku już mamy w szkole jedenastu sześciolatków w oddziałach klas pierwszych i z tego, co wypowiadają się rodzice, większość z nich dobrze sprawuje się w tej klasie i radzi sobie z obowiązkiem szkolnym.
O tym, że to nic nadzwyczajnego, opowiadali w szkole podstawowej numer dwa nie tylko nauczyciele, ale też psycholog i pedagog. Niezależnie od nich swego rodzaju zachętę stanowiła trwająca właśnie modernizacja placówki.
W przypadku naszej szkoły to w ogóle jest wyjątkowa sytuacja, bo dzieci wejdą do nowego budynku, więc będziemy wyposażać szkołę już według nowych standardów.
Co by jednak nie mówić o sześcioletnich pierwszakach, najwięcej do powiedzenia mają ich rodzice. Ci, którzy pomimo zarzutów o skracanie dzieciństwa i wielokrotnego rozważania wszystkich za i przeciw,
Miałam po prostu takie jakby wątpliwości.
dzieci do szkoły posłali.
Pierwsze dni, pierwszy miesiąc był dość trudny. Miałam takie mieszane uczucia, ale po dwóch, trzech miesiącach zauważyłam, że córka jest bardzo ambitna. Zauważyłam, że jednak te trudności pokonała. Uważam, że rodzice powinni zrobić ten krok, na pewno nie będą żałować.
Tak czy owak, teraz rodzice mają jeszcze wybór. W przyszłym roku do pierwszej klasy pójdą już wszystkie sześciolatki.